Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa.
Co wytrąciło cię z, roz- z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś. Mówimy o sterydach.
Nie, o dopingu. Doping kibiców.
Najpiękniejsza dziennikarka i najpiękniejszy zawodnik.
O, widzisz?
Ale się spociłem, ci powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, Gala Prime M M A, Trójeczka, jest ze mną Piotr Kałuski, witam cię serdecznie.
Dobry wieczór Państwu, witam Cię.
Powiedz mi, co ty tu dziś robisz?
A no, w końcu to moja federacja, więc przyjechałem zobaczyć, jak tam inni w jakiej są formie, jak się biją.
Komu kibicujesz?
Lepszemu. Lepszemu.
Szukasz przeciwnika?
E, nie, to nie jestem od tego, żeby znajdować przeciwnika, tylko to federacja mi znajdzie przeciwnika, a ewentualnie taki przeciwnik się sam znajdzie. Ja nie szukam na siłę przeciwników, oni, oni sami się pojawią.
E, powiedz mi, o co chodziło z tymi konfliktami, zadymami, że tam ktoś cię ganiał, ty kogoś ganiałeś?
Nikt mnie nigdy nie ganiał.
A ty kogoś?
Ja również nie.
Nie.
Nie, nie, to znaczy ty już pytasz o bombę, tak?
Tak.
No nie, no to słuchajcie, ja już milion razy mówiłem, że to jest yy, natrętna mucha. Yy, no i co, kurczę, Ferrari... Ferrari ustawił go, pokazał mu, gdzie jest jego miejsce. Szczerze powiedziawszy, to ja w szoku byłem, bo ja naprawdę myślałem, że on coś więcej pokaże. Naprawdę, że coś więcej pokaże. Mimo że go szczerze nie lubię i to jest naprawdę mój wróg i ten, ten, ten konflikt między nami nie jest udawany, to nie wiem, tą całą swoją, tą pozerstwem, jakie robił e, dookoła swojej osoby, e, tymi całymi, nie wiem, tym takim, nie wiem, udawanym, taką, taką, taką agresją, takim, takim, nie wiem, uwierzyłem w to, że on coś, cośkolwiek potrafi. Natomiast no, Ferrari go pokazał jego miejsce, tak, także...
No, Ferrari miał ostatnio cały ciąg nokautów, można tak powiedzieć, bo u mnie na wywiadzie, nie wiem, czy wy, wy, widziałeś.
Widziałem, to powiedziałem, no, na moim Instagramie odniosłem się do tego, są podpięte rolki, proszę sobie zajrzeć, nie pochwalam takich zachowań. E, widziałem to, widziałem, że ciebie też to przestraszyło. E, powiedziałem Amadeuszowi, co na ten temat myślę. Mógł gwiznąć, nie wiem, coś tam, żeby dać mu znać, że, że ten cios leci. Szczególnie, że tu Państwo musicie wiedzieć, że jak my, ja udzielam teraz tego wywiadu, to wy, wy o, o, oglądając nas, to widzicie to normalnie, a to jest strasznie mocne światło i tak naprawdę jeden, drugi, trzeci wywiad i człowiek nie wie, co się tam dzieje tak naprawdę za tym światłem, więc bardzo łatwo jest kogoś yy, no, znokautować. No.
Mhm. Wróćmy może do bomby. Czy wa-
Natomiast jeszcze jedna rzecz. Faktycznie jednak, broniąc tutaj Amadeusza, powiem, że on naprawdę jest mega atakowany przez niezliczoną ilość ludzi, którzy jadą mu strasznie po rodzinie. To jest przykre.
To jest, to jest nie, nie da się tego opisać.
I, i dlatego mu, po prostu nerwy mu siadły, jeszcze nabuzowany walką.
Jeszcze był po face to face wtedy.
Tak. Też to nie jest tak, że to zły i tak dalej.
Niefortunne, źle to wyszło, natomiast ja też jestem człowiekiem, który mówi, kurde, druga strona medalu, tak?
No, wiele osób by tak się zachowało, nie wiem, czy ja bym też nie, nerwy nie puściły, gdyby jeszcze face to face, ogromne emocje i przychodzi człowiek, który ubliża rodzinie, no nie jeden by się nie mógł zachować z trzeźwością umysłu, ale wracając do bomby, powiedz mi, czy ten konflikt z bombą się zaczął od momentu, kiedy na którejś konferencji Prime'u rzucał jajkami?
Dokładnie tak. Nie, to, to już to było jego jedno z ostatnich zachowań. Ten konflikt się rozpoczął w momencie, jak z, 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 nie, jak miał, on miał min, minutki na swojej pierwszej walce z Tarzanem i ja byłem pod tymi rundkami. Ja chciałem z nim porozmawiać. Nie, nie, w ogóle nie znałem gościa, nie wiedziałem, kto to jest. Chciałem z nim porozmawiać, tam poszło parę nieprzyjemnych słów. Potem był Hajlik. Na Hajlik rzucał krzesłami we mnie. Nie, <laughs> nie ja w kogoś, tylko on we mnie. To jest, on się sam do tego przyznaje, w internecie to jest. No i potem to już była tylko kontynuacja tego wszystkiego. Siemanko, już po walce? Wygrałeś? Pogadamy zaraz, przepraszam Państwa.
E, powiedz mi proszę, czy ten konflikt zakończy się w oktagonie?
Słuchaj, <laughs> żaden ze mnie wielki fighter. Nigdy nie twierdziłem, że jestem nie wiadomo kim, natomiast powiem wam tak, jeżeli by mi przy mojej, sama kategoria wagowa, tak, weszła taka bomba, taki, taki wiatrak, jak wsadził Ferrariemu, to ja byłoby zamiana miejscami, przecież ja bym mu łeb urwał. No, no nie? No tak, no. Ale jeżeli chce, proszę bardzo, zapraszam. Na razie jest cisza. Ja myślę, że Ferrari mocno go ostudził, jego zapał, jego kozaczenie, jego em, te, ten błysk taki internetowy. Zobaczymy, wiesz, no, jak się tu by zmaterializował, nie wiem, jak się będzie zachowywał. I ja powiem ci szczerze, że też nie wiem, czy nie ruszyłbym w niego w tym momencie, po tym wszystkim, co robił, także...
Bo ci się odpalił po prostu.
Ja się staram nie odpalać, ale momentami już zauważyłem, że w tym świecie im bardziej jestem kulturalny, tym jest gorzej.
Przed...
Tym jest gorzej, bez kitu. Tu trzeba...
Bo wtedy więcej osób jedzie po tobie.
Tak, więcej zaczyna sobie pozwalać, zaczyna sobie, ja już powiedziałem, że mam tego dosyć po prostu, że jeżeli tak chcą, żeby, żeby zobaczyć agresywnego Piotrusia, no to okej. Okej, nie ma problemu.
No to iskra i później jest tylko ogień już.
A później jest płacz i mam nadzieję, że nie będzie policji i tak dalej. No.
Czy jest walka dzisiejszego wieczoru, na którą czekasz?
Wiesz co, było tutaj, jest tu parę pojedynków, nie chcę zdradzać, e, które chciałem zobaczyć. Jeden, powiem wam szczerze, że się teraz toczy. E, <laughs> e, to są, to są e, tak, niskorośli.
Niskorosłych?
E, to są, pamiętajcie, ja, ja jestem showmanem i ja lubię show, więc ja lubię popatrzeć we frikach na show w klatkach, a nie na e, prawdziwą, e, jak chcę zawodową walkę oglądać, to są od tego inne federacje.
A walka w budce telefonicznej, co o niej sądzisz?
<laughs> No, no tak, no okej, no nie wiem. Nie wiem, nie wiem, co mam ci powiedzieć.
Ciekawa jestem walki twojej w budce telefonicznej, chyba byś się nie zmieścił.
No właśnie, ja nie wiem, czy jest taka budka telefoniczna, żeby...
Była na konferencji, była też na ważeniu wczoraj, ale chyba byś się nie zmieścił w niej.
Ja nie dotarłem na tę konferencję, słuchaj, przepraszam Państwa, ja pierwsze nie jestem, nie walczę na tej gali, tak? Natomiast ja mam też swoje życie i, i, i siły niezależne ode mnie czasami na pierwszą, na drugą konferencję sprawiły, że, że nie mogłem się stawić. No, co do innych federacji, no to co mam wam Państwu powiedzieć? No niektóre federacje się mnie boją, takie jak Fame, mojej osoby. Eee, niestety, niestety, nie wiem czemu, niestety, bo jestem kulturalnym człowiekiem, uważam się za człowieka na poziomie. Jeżeli chodzi o High League, no to wiadomo, no nie mogłem być na High League'u z powodu bomby, bo Federacja High League dba o to, żeby tam nie było, nie, żeby ludzie wyszli do oktagonu, także tutaj to było zrozumiałe, że konflikt z bombą na tyle silny, żeby nie doszło do jakiegoś starcia, tak?
Starcia.
No myślę, że, że, że już teraz będziecie częściej Państwo widzieć na, nie tylko w oktagonie, ale też udzielającego się na konferencjach i, no i galach. Mam nadzieję, że, że Fame, że Fame zrozumie, dojdzie, że nie jestem jakimś, nie wiem, przestępcą z, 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 z zaświatów, mitycznym stworem, którego nie da się ujarzmić, bo ja jestem kulturalnym człowiekiem na poziomie i staram się tego trzymać.
Przestępcą. Kiedy kolejna walka?
No, Bozia da zdrowie, e, trochę, trochę do gadania z, z, z włodarzami, być może już niedługo na pewno, być może na następnym prime.
Ja nie mogę się już doczekać, Piotr. Jestem bardzo ciekawa tej walki w budce telefonicznej. I wiesz co, chciałam zobaczyć cię w budce telefonicznej, bo nie wiem, czy w ogóle byś mógł unieść rękę, to by było zabawne, ale też niebezpieczne dla przeciwnika.
Ja nie, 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 nie wiem, jakby to miało wyglądać. Jeszcze zakładam, że przeciwnik byłby tych samych rozmiarów, to nie, nie wiem, co byśmy mieli tam robić razem. Nie, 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 no nie wiem, nie mam pojęcia. Natomiast no, pomysł jest ekstrawagancki, tak to nazwijmy.
Moje pomysły są zawsze ekstrawaganckie i też e, rozmowy oczywiście. Piotrze, życzę ci miłego wieczoru, udanego.
Kłaniam się, dziękuję Państwu. Kłaniam się, do widzenia, dobranoc, cześć, do usłyszenia, do widzenia.
Dziękuję bardzo, dziękujemy.
Już?
Dziękuję.